Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Buczek z kanału Buczomania, a w tym filmie przedstawię wam pięć zniszczonych wątków z LEGO Ninjago. Zapraszam do oglądania. Na miejscu piątym umieściłem wątek fioletowych ninja. Spytacie dlaczego? Ponieważ uważam, że takie odświeżenie drużyny ninja byłoby dobrym posunięciem. Po części rozumiem z tego względu, że nie wiadomo, jaką by miał ten ninja moc, ale i tak mogło być to dosyć ciekawe dla dalszej fabuły serii. Na czwartym miejscu znajduje się Garmadon po dziesiątym sezonie. Ja się pytam, dlaczego nie przywrócili go jako dobrą postać? Ja tak twierdzę z tego względu, że Sensei Garmadon był świetny w trzecim i czwartym sezonie. I gdyby on powrócił, to na pewno nie jeden fan kreskówki by się ucieszył. Na miejscu trzecim dałem wątek miłosny pomiędzy Lloydem a Akitą. No dobra, możecie mówić co chcecie, ale te dwie postacie po prostu do siebie pasują. Mogliby zrobić sezon, jakby Akita przeniosła się do świata Ninjago. Byłoby to ciekawa opcja. Jeżeli już jesteśmy w wątkach miłosnych, to musimy wspomnieć o wątku Kaja i Skylar. No ja się pytam, dlaczego? Po szóstym sezonie to praktycznie jej nie było. Tylko tam w paru odcinkach sezonu ósmego. A szkoda, bo Skylar była świetną postacią z pomysłem i cały związek z jej z Kajem był świetny. Na miejscu pierwszym oczywiście nie mogło być inaczej. Znalazł się tutaj Pythor. Szkoda, że po czwartym sezonie po prostu z niego zrezygnowano. Każdy to potwierdzi, że Pythor był świetny i fajnie by było jeszcze raz go zobaczyć. Okej, dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o dzisiejszym filmie. Zostawcie suba, łapkę w górę pod filmem. Ja się żegnam z wami. Do następnego materiału. Cześć.